Benedicite. Jakiś czas temu nasz portal PSPO opublikował rekolekcje, konferencje, które były elementem rekolekcji dla oblatów Opactwa Benedyktynów w Tyńcu. I chciałem powiedzieć Wam w kilku słowach, kim są oblaci i w jaki sposób oblatem zostać, jaki jest sens takiego życia. Od samego początku, tak jak wiemy, z rozlicznych źródeł przy klasztorze kręcili się, byli związani różni pobożni ludzie świeccy. I z biegiem czasu, zwłaszcza w ostatnich wiekach, w ostatnich latach, bardzo stała się popularna idea, aby na co dzień w swoim życiu kierować się wskazaniami reguły świętego Benedykta, niekoniecznie będąc mnichem, ale pozostając w swoim środowisku, wykonując tę pracę, którą się wcześniej wykonywało, troszcząc się o swoją rodzinę, ale jednocześnie pozostając w więzi z jakimś konkretnym opactwem. Ponieważ tak jak my, mnisi, wiążemy się na całe życie z jednym klasztorem, tak samo również oblaci, ci pobożni świeccy, którzy chcą naśladować świętego Benedykta, świętą Scholastykę, wiążą się z konkretną wspólnotą i z jej bogactwa, z jej tradycji, z jej dziedzictwa czerpią siłę do codziennego życia. Oblaci, wspólnota oblatów ma zawsze takiego prawnego opiekuna, jednego z mnichów, który opiekuje się nimi od strony duchowej, organizuje się dla nich rekolekcje regularnie. W Tyńcu to jest 2 razy w roku w okresie Wielkiego Postu i Adwentu. Raz w miesiącu jest dzień skupienia, kiedy ci oblaci mogą przyjechać, wziąć udział we mszy świętej, wysłuchać konferencji, wyspowiadać się i to, co najważniejsze, pobyć ze sobą, wymienić się swoimi doświadczeniami i być dla siebie taką grupą wsparcia. O ile jednak jest to tylko taka pewna forma, myślę, można tak kolokwialnie powiedzieć, ładowania baterii, to te pobyty w Tyńcu, które są pewną opcją, to jakby nie jest obowiązek, tylko dla własnego dobra, żeby trochę zyskać siły. Nasi oblaci do nas przyjeżdżają i z nami są od czasu do czasu. O tyle ważniejsze jest to, aby w swoim środowisku, w swojej rodzinie, w swoim miejscu pracy te wartości, o których mówi reguła, propagować i żyć nimi na co dzień. Więc oblaci, tak od nich oczekujemy i taka jest również ich idea. Mają być przede wszystkim ludźmi pokoju, takimi, którzy ten pokój w swoje środowiska wprowadzają. Mają być ludźmi modlitwy, mają modlić się za swoje rodziny, za swoich kolegów, koleżanki, przyjaciół.
Mają celebrować liturgię godzin, rozważać Pismo Święte, Lectio Divina. Nie mają być mnichami, bo mnisi mieszkają w klasztorze, ale mają być oblatami, czyli to, co znaczy po łacinie poświęconymi Bogu w duchu reguły. Dzisiaj ta właśnie forma pobożności, takiej zwyczajnej, pełnej chrześcijańskiej, jest jak najbardziej potrzebna. Coraz więcej ludzi o to pyta i myślę, że nie ma tutaj ani ograniczeń wiekowych, ani zawodowych, ani jakichkolwiek innych. Każdy, kto chce rzeczywiście regułą się kierować na co dzień, może taki trud podjąć. I myślę, że to jest to, czego dzisiaj Kościół w Polsce bardzo potrzebuje. Takich rozmodlonych ludzi pokoju.